Rozdział szósty. Nowe objawienie i fatalna kapituła. Kończy się tak ważne dla sióstr Scala lato 1731 roku. W wigilię wspomnienia świętego Franciszka 3 października podczas kolacji Maria Celeste nagle wpada w ekstazę. Zdziwione siostry dostrzegają, że wyraźnie z kimś rozmawia. Jednak zapytana o to doświadczenie milczy. Wspomina tylko o tym kierownikowi duchowemu, ojcu Falcoi, który jak zwykle nie bardzo wierzy w jej wizję. Maria Celeste czeka na przyjazd księdza Alfonsa. To jemu chce opowiedzieć o treści objawienia. Tymczasem pisze do niego, prosząc, by przyjechał. Ma mu bowiem coś ważnego do powiedzenia. Jest niezwykle przejęta. Pan znowu objawia jej swoją wolę i znowu wie, iż będzie ją to wszystko kosztowało wiele cierpień. A jednak jest szczęśliwa. Ksiądz Alfons przyjeżdża i spotykają się jak zwykle w konfesjonale. Jego towarzysz Mazzini czeka na niego w kaplicy sióstr. Alfons pojawia się nagle w kaplicy, cały roztrzęsiony. Cóż takiego strasznego powiedziała ci ta mniszka? Pyta zdziwiony przyjaciel. Miała wizję. Odkupiciel, święty Franciszek i ja obok nich. Jezus jej podobno powiedział, że mam być założycielem zgromadzenia misyjnego, żyjącego według reguły objawionej mniszkom. Mam głosić Ewangelię ubogim, najuboższym. To piękne. Dlaczego cię to tak martwi? Pyta Mazzini. Mam na zawsze opuścić Neapol? Mój świat? Opuścić wszystko? Dla niego? Czyż nie oddałem mu już tak wiele? Czy to może być Boża wola? Alfons powtarza te słowa głosem zduszonym. Walczy ze sobą. Mazzini odprowadza go do groty, skąd rozciąga się widok na zatokę i nieco wzburzone tego dnia morze. Alfons zdaje się dzisiaj nie zauważać piękna przyrody, ani wiatru poruszającego gałęziami niskich drzew porastających zbocze góry, rozwiewającego poły jego płaszcza. Zostaje w grocie, aby Maryi, najlepszej matce, powierzyć swoje obawy, swoje życie. Wtulony w ustęp skalny, płacze w rozterce.
Nagle widzi białą postać na tle skały. Jej twarz jaśnieje dobrocią. Uśmiecha się i wyciąga rękę. Dotyka lekko twarzy Alfonsa i znika. Znikają także niepokój i lęk. Alfons wraca z groty z twarzą spokojną, promienną. Wracamy do Neapolu. Muszę porozmawiać z kierownikiem duchowym, mówi do Mazziniego. Tymczasem relacje Marii Celeste z ojcem Falcoją stają się coraz trudniejsze. Jej prośby o możliwość porozmawiania z innym kierownikiem duchowym spotykają się z odmową. Jest oskarżana o pychę, przekonywana, że jej rozmowy z Jezusem to wytwór bujnej wyobraźni, bajanie lub po prostu kłamstwa. W końcu decyduje się zrezygnować z kierownictwa duchowego biskupa Falcoi. Tymczasem ksiądz Alfons, upewniwszy się, że jest wolą Bożą, aby założył misyjne zgromadzenie, o którym wspominała mu Maria Celeste, przyjeżdża do Scala i w domu należącym do klasztoru sióstr wraz z kilkoma towarzyszami i ojcem Falcoją 9 listopada 1732 roku zakłada zgromadzenie Najświętszego Odkupiciela. W tym czasie, w każdy czwartek, wspólnota sióstr trwa na modlitwie z mieszkańcami Scala, którzy wraz z biskupem i siostrami pragną dziękować Bogu za nowe zgromadzenie, które powstaje w ich mieście. Pewnego czwartkowego poranka Maria Celeste wpatruje się w wystawioną w monstrancji hostię i nagle widzi w niej jakby trójwymiarowy obraz. Na nim górę i krzyż Chrystusa oraz włócznię, która przebija jego bok. Trwa w zadziwieniu, gdy słyszy rozlegający się w kaplicy szmer. Cała kaplica wydaje się drżeć od ludzkich głosów, od wzruszenia.
Czy ci ludzie widzą to samo, co ona? Czy i ty widzisz ten krzyż w hostii? Pyta szeptem klęczącą koło niej Urszula. Czy i ty to widzisz, co ja? Pytają siostry. Moi drodzy, Pan Bóg daje nam szczególny znak swojego błogosławieństwa. Słyszą wszyscy słowa biskupa. Ludzie w Scala, widząc nad klasztorem przedziwną światłość, sądzą, że to pożar, ale szybko przekonują się, że to znak Bożego błogosławieństwa, owoc gorących modlitw i nocnych adoracji, które trwają w tym domu modlitwy. Niełatwo jednak mieć własne zdanie, gdy jest się kobietą i to zakonnicą, żyjącą w XVIII wieku na południu Półwyspu Apenińskiego. Wieści o przeżywanych przez Marię Celeste trudnościach docierają do Neapolu, do rodziny Crostarosa. Najmłodsza z sióstr Crostarosa, Joanna, nie mogąc znieść moralnych cierpień swojej siostry, interweniuje, a także postanawia odejść ze wspólnoty w Scala. Ojciec sióstr Crostarosa przysyła ich brata Jerzego, jezuitę, aby ten ocenił sytuację i jeśli to konieczne, zorganizował powrót Joanny do domu rodzinnego oraz zajął się sprawą odzyskania jej posagu. Wydarzenia tamtego czasu Maria Celeste wspomina jako czas, kiedy została zanurzona w otchłani piekła. Kiedy bratu po wielu trudnościach udało się wreszcie z nią porozmawiać, przyznał jej rację, że należy odciąć się od kierownictwa duchowego ojca Falcoi, który wprowadza ją w stan wewnętrznego zamętu i ogromnego niepokoju. Pod nieobecność ojca Falcoi i ojca Alfonsa pan Tosques często przebywa w klasztorze i spotkania z nim stają się tematem podejrzeń i plotek. Wspólnota znowu dzieli się na dwa obozy. Zdaje się, że ponownie szatan usiłuje wprowadzić zamęt i nienawiść w naszej wspólnocie. Jak temu zapobiec? Pyta Marię Celeste jej siostra Urszula. Wkrótce Maria Celeste zostaje znowu uwięziona i pozbawiona możliwości porozumiewania się z siostrami. Wpatruje się w szare niebo, jakby oczekując odpowiedzi. Ale niebo milczy.
Czyżby jej wizje były tylko złudzeniem? Czy się myliła, sądząc, że Jezus obdarował ją swoją szczególną bliskością, że przez nią pragnie realizować swoje dzieło? Doświadcza także cierpień fizycznych i opuszczenia ze strony sióstr. Widzi w tym wszystkim okazję do większego umiłowania krzyża Chrystusa. Pisząc list do spowiednika, podkreśla, że w krzyżu znajduje ukojenie i ufa, że Pan Jezus poradzi sobie w wypełnianiu upragnionego dzieła bez niej, że jeżeli taka jego wola, może znaleźć sobie bardziej godne narzędzie. Postanawia już tylko nawracać siebie, kochać Boga i żyć Ewangelią. Nie będzie więcej upierała się przy tym, aby realizować dzieło. Dowiaduje się, że siostry, obawiając się, iż wieści o klasztorze dotrą do Neapolu, przekonane przez ojca Falcoję, zwołały kapitułę, w czasie której przełożona poinformowała wspólnotę, że ze względu na zamęt spowodowany przez Marię Celeste grozi jej wydalenie z klasztoru. Ma jeszcze ostatnią szansę pozostania, jeśli zgodzi się na trzy warunki. Jeden z nich to dozgonne, stałe i wyłączne kierownictwo duchowe biskupa Falcoi. Jak poddać się kierownictwu ojca Falcoi, skoro po każdej z nim rozmowie zamęt jest jeszcze większy? Rozmyśla Maria Celeste i decyduje się odmówić mu.